Hejka ludziska, ja jestem Dani80pl i witam was znowu w grze Saints Row 4. Co na dzisiaj, Patryczku?
A i nie wiem. Dalej miejsce główne, nie?
Tak. Może taką małą informację wystawimy. Pograliśmy sobie troszeczkę... Ale latasz ładnie po drzewach, czy albo coś. Porobiliśmy sobie troszeczkę misji pobocznych, to jest na tabie było, tak?
Poboczne.
Pobocznych, różne rzeczy żeśmy tutaj zbierali. Jak widzicie, nie mamy żadnych misji pobocznych. Nie wiem, czy one znowu wrócą, czy o co chodzi, ale na razie ich nie ma. Mamy na razie misje główne, a później mamy jeszcze dodatki, jakieś wyzwania. To są ukończone misje na przykład. I tutaj widać cały spis tych misji pobocznych. No to więc, o, cash mam. Ile dostałem?
No dobra, dawaj, startuj, startuj.
10 tysięcy. Co, główną misję chcesz?
Tak.
A, żeśmy troszeczkę zainwestowali w jakieś tam moce, coś mamy tutaj napakowane. No, już się fajnie zaczyna powoli grać. Troszeczkę trzeba jeszcze w broń wydać, ale to myślę, że to już pójdzie za niedługo. Dobra, już odpalam pierwszą misję od Kinsey, to jest elektroniczna zjawa. Pomóż mi dostać się do symulacji. Aha, pomóż mi się dostać do symulacji.
So the AI won't help me break into other simulations
Dostałeś zadanie?
Czekaj, muszę też ją odpalić, to jest masakra bugowane czy
unless he gets a body. So how do we get him one, Kinzie?
The Zin have almost everything in the simulation locked tight, but there is something you can use.
coś. No, odpal mi się.
A control and interface device.
Okay, great. Where do I find one?
You're in luck. The Zin have a bunch in transit right now.
Step.
Teraz nie dostajesz już zaproszenia, że potrzebujesz ten?
No właśnie nie mam.
No to jest ciekawe. No to musisz w moim kierunku przyjść. Ej, podrzuć. A, polecę sobie.
Chciałbyś. Ach, profesjonalne lądowanie.
Aha! I teraz jest w trybie współpracy. To bo tam było trzeba dojść do tej misji. <clears throat> Bo to nie, że zadzwonisz i misja już leci.
The Zin are using CIDs to bring a downed hotspot online. Once you have a CID from them, get it to a safe spot and wipe its old programming so the AI can upload its Into the new shell.
Mamy złapać to małe oczko, tak? Dobrze zrozumiałem?
Ja.
Okej. Czemu Sia?
Nie powiedziałem ja.
Go back to that first hotspot you took down. You can get a CID there.
Wal się, chcę muzykę.
Simple smash and grab, huh?
Sure. Go with that. Just get one and take it to a safe spot. You don't want to deal with Zin while trying to hack that device.
Co jest?
I'm curious, is there any way to get this AI a body in the real world too?
At this point, the AI is purely information. He's entirely digital. You could download him to your phone if you wanted. Why? Does he want a body?
Would you want to be stuck inside the simulation forever?
Ja nie potrzebuję auta, jestem szybciej niż ty.
Good point. I'll check the ship for a suitable shell just in case.
Bo się bawiłem muzyczką.
Along with the CIDs, the Zin are transporting a prototype for a contained force recursive feedback projector.
Ja już jestem. <coughs> Potrzebuję wsparcia powietrznego. <laughs>
Nie.
Kinzie, that sounds like complete bullshit, even coming from you.
<sighs> Imagine a gun that fires a bullet that bounces from one target to another, to another, to another, like a pinball racking up a billion points.
Dobra, zamknij się.
Oh. That guy skipped combat training?
No... To staniemy muzykę w końcu? Dobra, tu już coś łapię. A, jest muzyka mi...
Be careful not to damage all the CIDs.
A, co ja dostałem za broń?
I don't know when or if we'll get another chance to get one of these.
Zajebiste! Daj mi to.
Yeah, Kinzie, I got this.
Jest tu, na dole. W tej skrzynce.
Which CID should I grab?
It doesn't matter. Just pick one.
Czekaj. Muszę wylądować. Jak ty to wziąłeś? Okej, mam.
Podejść i E.
Ow!
I tutaj też z tymi robocikami.
What did you do?
I touched it!
Well, touch it different next time.
Masz?
Ta.
Bo mi się coś stało, że ten...
Help, Kinsey!
No właśnie.
Don't pin this on me.
These things are broken. Don't you blow up on me.
Są popsute. <laughs> Są popsute, a jeszcze normalnie.
Oh, I lost!
Finally. Quick, get to a safe spot so you can crack it open.
On pobiegnie za mną szybko?
Chyba ta.
Ja zasuwa.
How far away do I need to be?
Just away from the Zin. Pick someplace they won't find you.
How long is this whole thing gonna take?
Kto mi zarąbał mój samolot?
I won't know until I crack open the device and see how it ticks.
Dobra, walić, to jest blisko.
All right, this spot looks good.
Keep an eye out while I work on this. I guarantee the Zin have a way of finding these devices remotely.
Broń Sida, ale przed czym? Masz coś tu?
Shit, they found us.
Don't let them take the CID!
Work fast.
Gdzie on jest?
To nie działa.
Trochę ten interfejs jest za blisko. Nie idzie go troszeczkę wywalić? Wow.
O, to chcę. Dawaj.
Didn't you notice who I was?
A ona się próbuje przez tego Cida włamać, tak?
Chyba tam.
Oh, hey! I found the tracking device.
You done yet?
Would you like to take over?
Idę na wieżę, czekaj.
I could shoot aliens for a while.
Na ten komin, sorry.
Fair point.
Proszę?
Na kominie siedzę jakby co.
Czemu?
Ja mam snajperkę.
Aha! Jesteś moim aniołem stróżem?
Dokładnie.
Kinzie, where are we at on this?
Almost done.
Ej, tu samolot podjechał?
Zajebiste. No, chyba spadł.
Hold on.
Ładowanie i skok do góry. I nie widzę żadnego.
Little bit more. Okay, the CID is cracked and clear for uploading. Inputting the AI code now.
Great. How long until the upload is complete?
55 minutes.
55 minutes?
<laughs>
These things usually take like 3 to 5 tops.
Look, the connection in this area is slow. Get closer to a major connection point like a power plant and this might go faster.
Why didn't we go there first?
Because a major connection point for the simulation is going to be heavily guarded.
Gdzie są kosmici?
Will Sid download faster?
Czekaj.
Well, probably, but...
And we're taking this thing there.
Czaisz? 50... 54 minuty, już myślałem, że chyba was pierdolnę.
Once Sid's up and running, how long until we can use him to get my crew?
Well, assuming the AI wasn't lying, I don't see a reason why we shouldn't be able to get right to it. Speaking of which, who do you want to grab first?
Dobrze.
Pierce? Shaundi?
I think we should get Matt.
Miller? Oh my god, why?
Hey, Matt turned himself around after Steelport. He joined MI6, helped us with Cyrus Temple, and, you know, he's useful. Ish.
Useful?
You have a lot on your plate, Kinzie, with all this cyber what's-it. Figured you could use the help.
I'm doing just fine without Matt Miller. Thank you.
Two heads are better than one, Kinzie.
Jakim to tędy szybciej ogarniesz?
Set it up.
O kurwa, za dużo, za dużo!
Need to mop up these Zib first. Don't worry, everyone loses to me.
Fuck yeah.
That's right, line up for a whooping.
I pum go! Po jednym.
Dobra.
Flip the switch and done.
Mama, nie teraz.
Excellent.
How long now?
Dobrze, kochanie, już idę.
Kinsey?
Co się stało?
That's just part of the process.
Apparently the sweary part of the process.
Tak.
The full download should only take about 15 minutes.
Kurwa, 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 tak?
Is there anything you can do to make it go faster?
I'll see what I can find.
Okej, to już mi się lepiej podoba.
There might be additional access points we can use to increase the bandwidth.
Co? Broń Cida znowu? Aha. Przed czym?
Gdzie?
Tu na dole. Ej, nie trafiłem żadnego.
Shouldn't have fucked with the president!
Czekaj, sprawdzam Cida.
Dzień dobry.
Już się naładował?
Fuck!
Okej, zajechali mi od pleców.
Jeszcze jeden jedzie, uważaj. Już ci pomagam.
Do mnie?
Ta.
Whip. Tak jest lepiej, nie?
Z góry, z góry, z góry. Aj, fuck. Weź go zamroź.
Czekaj. No! Poszło.
Wait, is that it?
Nie miałem już.
No mi się też dopiero naładowało.
Personality transfer at 31%.
I found an access point that can help
30.
Góra teraz.
speed this along. Get to it and activate it.
Łamiesz?
Ta, już wiecznie.
Czy on ci tam pomóc na górze?
Nie, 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 dobra.
Tak patrzę, ale tu na dole też nic nie ma. Ja ci tam wejdę w pomóc zobaczyć.
Dobra, już koniec.
No nie wejdę.
Here we are. And switched on.
There's a second access point out further.
Wolny jesteś. A, źle się podwiesiłem.
O, the fuck. Jeszcze ich więcej jest. The fuck.
Dobra, ja już jestem też.
A gdzie jest? Jak on miał?
Włącznik jest tu.
I'm on the second one.
Dobra, brój, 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 brój. Ja cię osłaniam. Mniej więcej.
I've got both the access points online. Is the download improving?
Ej, przy mnie jest jeden. Pakuje we mnie.
Much faster. Much, much too fast. Too fast!
Where, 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 where?
Sid is overloading!
Overloading?
Overheating! Get to him and cool him down!
Jak mam go schłodzić?
That's over with.
Będę szybciej.
Sid is melting down.
No kurde, bo ja się zawiesiłem.
Do something to cool him off!
Yeah.
18, masz go?
Okay, we're good. We're fine. I managed to throttle the connection a bit, so it should be much more stable now.
A.
How long until the download's done?
3 minutes.
Good. That should give me just enough time to fight up a few waves of Zen.
Co to za broń w ogóle?
Co? Nie wiem, o co chodzi, ale Dubstep Cam był najlepszy.
Where did these murder bots come from?
Murder bots?
Patrz.
Oh, wow.
Yeah, I'm having a bit of a stronger reaction.
Skąd ty tą broń masz?
<laughs> Do widzenia. No, kazałeś mi wziąć.
Ale mi wyliczyło.
Co to jest? Ej, za roboty. Ej, stary, ogarniasz to?
Nie.
Maybe get Sid one of these murder bots instead.
Do you really want to give some rogue AI an exoskeleton equipped with a complement of weapons and a history of
The fuck, padaj wreszcie.
Oni padają!
violence?
Probably not.
Besides, I already found a real body for him on the ship.
Trzeba zamrozić je trochę chyba.
So, synchronicity.
Dobra, szok. Taniec.
Leżę.
Ja też zaraz będę leżał.
Ja widzę, widzę.
Dobra. <laughs> Tak, dobrze.
Oh my god, why does this hurt so much?
Padaj. Ale coś trudno nam tu idzie.
Personality transfer at 74%.
No.
Trudno nam to idzie?
Ta.
Data bottleneck encountered. It's full of stars.
30 sekund. Czy no.
Ała! Co to jest? Gdzie? Statek. To było szybkie. Co się stało? Aha.
Głupia broń, strasznie. Mi się tam nie podoba.
5.
Download complete. All right, time to kill us some aliens.
O, finally.
Oh god, I'm gonna regret getting Sid a real body, aren't I?
Oh, Sid. We're gonna get along famously.
Co teraz? Nie, se jaja robicie.
This is great.
Znowu ten.
Dupcia.
Przecież ostatnio mieliśmy problem go knaknąć.
Kinzie?
Take him down and I should be able to transfer some of his powers to you.
Coś go zamrozi, czy coś w tym stylu.
Tak, trzeba go zamrażać.
Dostał?
No, niby dostaje, ale to nic nie działa.
Kur... <clears throat> Nie, bo nie trafiłeś. Teraz. Zeszła mu osłona. Okej? Gdzie uciekł? Na górę.
Dawaj. Jest.
Jest.
O!
Kurde, ale znowu zarzucił. Uff.
Cześć, Le. Jest mój.
Dostał.
No.
<laughs> Fajnie w powietrzu został.
Zamrozisz? Okej.
Jest. Czekaj.
Ja mam pecha do tego.
Skoczył z powrotem na dach.
O, dobrze.
Teraz go łapiesz. Jest już. Masz go?
Ta. Tyle amunicji zużyć.
I co?
Whoa! This is... My skull feels like it's on fire!
Welcome to being able to move things with your mind.
Telekineza. Telekineza. Ale jak to użyć? Aha, już wiem. F1, żeby się przełączyć znowu, tak? <clears throat>
Będzie epic.
Whip! A jak puścić? O! Poszedł!
Nie zostaw kogoś.
There's a giant glass orb here, Kinzie.
Yeah, it has more clusters in it.
O!
Pick it up with your mind and smash it open.
Zajebioza! Teraz wiem, jak to ten odblokować.
Okay, now use that power to throw things at the warden and take down his shields.
HP. Gdzie są jakieś auta? Wszystko poszło się jebać?
Nie no. Dostał. A trafię go.
No rzuciłem, ale on mnie pierwszy załatwił. A to chodzi tylko o te...
Nice job. I'm sure you'll have plenty of chances to use it.
Na razie zabraknie mi okazji.
O.
O, to jest ciekawe, ta telekineza. Użyj F2. Okej, F2 jest.
Ja tak F1 wolę jednak.
Ale F1 masz ten do zamrażania.
No, jednak to wolę.
Południowe Śródmieście jest otwarte. Miotacz Pingogwera, czy jak się to tam nazywa, mam.
Ale muza.
No właśnie, ja nie mam. Co słuchasz?
Roka.
Roka?
Gdzie ja szukam?
Co? To by było na tyle z tego odcinka, nie? Na dzisiaj.
Nie wiem.
Możemy zakończyć, bo to kuźwa... Była fajna misja, czy możemy coś zrobić pobocznego jeszcze?
A no właśnie, czy są misje poboczne odblokowane?
Czekaj.
Nie.
Nie ma.
No co, wszystkie zrobiliśmy?
Ale to możemy, nie wiem, wziąć sobie... Nie wiem, może się coś odblokuje później.
Oby.
A tam dużo, aż tak szczerze mówiąc, za dużo tam nie było misji, a zawsze można jeszcze odpalić później. Tu mamy jakieś akcje. Co to było? Rozpocznij grę wypalanie. Bierzemy? Wypalanie?
Da.
To jest to bieganie i zbieranie tych punktów, nie?
Co? Ta faktycznie.
No to.
Ta, z moim skokiem.
What does it take to be a bona fide hustler? According to the artist Datsik, only enough wub-wubs to get your body vibrating in time with the music. I'm Jane Valderrama, and you're listening to KTL
Czemu szybciej biegasz?
Magia.
Radio.
Patrz to.
A, ja też muszę. <clears throat> A chciałem tak fajnie przysiąść, <laughs> ale nie zdążyłem. Troszeczkę zwaliłem, bo ja nie umiem tych kombinacji na tej mojej popsutej klawiaturze tak wykonać. No, szybko poszło. Cash!
Cash.
Tak tego potrzebujemy, żeby te bronie ulepszać, nie?
Co? Idę sobie ulepszyć broń jakąś.
Ale to my już skończymy, nie?
Okej.
To już wystarczy. Okej, to więc... To było... Jak się to nazywało? To było teraz wypalanie. Szlak? A czy normalnie coś szlaku albo coś? Ała, coś mnie leje, to ty. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam już na kolejny, nie? Ja byłem Dani80_pl i ze mną był
Venom.
Venom. No i widzimy się w kolejnym odcinku w tym samym składzie, jak zwykle. Ej, mam dla ciebie coś. Chcesz?
Dawaj.
Czekaj. Ej, podrzućmy sobie go, nie?
<laughs> Czekaj. <laughs>
Ale poszedł!
Czekaj, szukaj sklepu, sklep, sklep.
Yep, I did that.
Dobra. Cześć, cześć i do widzenia.